Jeśli chodzi o pana Bąkiewicza, bardzo dziękuję panu Bąkiewiczowi za obywatelską postawę na granicy. Bardzo mi przykro, panie redaktorze, że państwo polskie przez wiele miesięcy nie radziło sobie z kryzysem na granicy i to obywatele musieli wypełniać.
Ale jak konkretnie nie radziło, panie prezydencie?
Ale jak sobie nie radziło? Jak sobie nie radziło?
No to doskonale państwo wiecie, że sobie nie radziło w ten sposób, że Niemcy, a to dajcie mi skończyć, że Niemcy podrzucali Polsce nielegalnych migrantów, reagowali na to obywatele państwa polskiego i za to im dziękuję.
Liczby mówią co innego, panie prezydencie.
Jak konkretnie podrzucali, panie prezydencie?
Natomiast jeśli chodzi o to, do czego doszło, natomiast za co odpowiada Donald Tusk, to oczywiście pewne konflikty między Strażą Graniczną a obywatelami są tym, za co odpowiada premier Donald Tusk. To jest polityka divide et impera obywateli państwa polskiego konfrontuje się ze Strażą Graniczną.
Za to, że ktoś publikuje wizerunek strażniczki i mówi, żeby udostępniać dalej.
Ale mam też dobrą informację dla pana redaktora. Jak po 6 sierpnia polskie granice będą bezpieczne, idzie prezydent, który zabezpieczy polskie granice także
Bardzo Państwu dziękujemy.
A jakie są
zachodnie.
Dziękujemy bardzo.
konkretnie dane, jeżeli chodzi